To jest wartość projektu jedenaście milionów, ale dziesięć milionów w ramach R P O, które uruchamiamy. Można powiedzieć wprost, że to jest um, rewitalizacja przestrzeni miejskiej. W każdym mieście taka rewitalizacja zawsze przynosi skutki, e, ponieważ tą tkankę e, uruchamiamy dla różnych funkcji społecznych. Myślę, że takie miejsca są potrzebne, oczekiwane w różnych społecznościach. No i mam nadzieję, że w Zawierciu takie miejsce również powstanie w bardzo niedługim czasie, e, bo to zawsze, e, można powiedzieć wprost, zachęca mieszkańców do aktywnego spędzania swojego wolnego czasu.
To są ogromne środki i dotyczą trudnych miejsc, trudnych budynków, które no, przede wszystkim no, jest problem, bo konserwator zabytków wymaga od nas dużo więcej niż no, gdybyśmy normalnie sami musieli przeprowadzać te remonty. Kilka pomysłów, które chcemy zrealizować, to między innymi tutaj bulwary nad Wartą, dwa projekty dosyć duże i rewitalizacja dwóch budynków przeznaczeniem na cele społeczne, bo to jest tak naprawdę cel rewitalizacji, aby odnawiać społeczeństwo.